Albatrosów. Mili Państwo, mam dla Państwa alternatywę. Wizję gminy, która będzie otwarta na inwestorów, która będzie otwarta na współpracę w kraju i za granicą. E, ja nie muszę pytać o telefony do marszałka województwa, posłów czy europosłów, bo ja je po prostu mam. Ja od wielu lat z tymi ludźmi współpracuję i oni w większości dzisiaj, chociaż nie wszyscy tutaj przyjechali, kibicują mi w moich zmaganiach. E, postawcie Państwo na młodych. Wydaje mi się, że przykłady wspomnianego już tutaj wcześniej, Gubina czy Deszna, dobrze rokują na przyszłość. Byli to często ludzie, którzy zaczynali swoją karierę samorządową zaraz po studiach, od razu z wysokiego C i nie spuszczają z tonu, ba, cały czas pną się do góry, bo wydaje mi się, że młodość, entuzjazm często mogą przebić doświadczenie, a na pewno mogą przebić układy. Drodzy Państwo, wspierajcie razem ze mną lokalną przedsiębiorczość. To szansa dla wszystkich mieszkańców, to ogromna szansa dla gminy. Od dziewięciu lat prowadzę działalność gospodarczą i wiem jedno, że często niekompetencja urzędników, że często ich złe podejście do sprawy mogą rozłożyć niejedną firmę. Chciałbym i będę tego wymagał, jeśli Państwo wybierzecie mnie na urząd burmistrza, żeby urzędnicy podlegli mojej osobie przede wszystkim Państwu pomagali, bo urzędnik jest od tego, żeby pomagać, żeby wspomagać Państwa inicjatywy. Właśnie na tym powinna polegać jego praca. Twórzcie również Państwo ze mną nową markę, nową wizję e, Skwierzyny. Ta wizja musi być oparta na mądrej promocji. Tutaj nie przyjadą inwestorzy z zewnątrz, jeśli sami do nich tej ręki nie wyciągniemy, jeśli sami stąd nie wyjedziemy. Tak sobie wyobrażam funkcję burmistrza, że to będzie człowiek, który niekoniecznie będzie siedział za biurkiem, bo od tego powinien być dobry wiceburmistrz, administrator i samorządowiec, ale raczej jako człowieka, który to społeczeństwo reprezentuje na zewnątrz, w kraju i za granicą. Wierzcie mi Państwo, lobbuję na rzecz tej gminy od ośmiu lat i widzę, jakie ogromne są zapóźnienia w tym kierunku. Wykorzystajmy wreszcie środki z Unii Europejskiej. One w dalszym ciągu są. Nie ma ich już tak wiele i cztery lata nie od, yy, po prostu nam już odpłynęły. Ale wydaje mi się, że szansa w dalszym ciągu jest i nie możemy sobie już pozwolić na kolejne zapóźnienia w tej kwestii. Mam na tyle dużą wiedzę, że mogę tutaj nawet swoją osobą yy, dość dużo pomóc. Ja mogę powiedzieć tyle. Od lat takie szkolenia są w tym liceum organizowane. Korzystał z nich również pan Robert Kulesz, który w tamtym, w tamtym roku chyba nawet dwukrotnie u, u, Uczestniczył w szkoleniach A B C, pisania projektów unijnych. To były szkolenia organizowane przez moich kolegów i koleżanki z zaprzyjaźnionych e, instytucji, fundacji, e, właśnie dla takich ludzi jak Państwo. Nie bójmy się Unii Europejskiej. Jesteśmy w niej i zróbmy wszystko, żeby tą szansę dobrze wykorzystać, żeby nie wykorzystywali ją inni za nas. Ja myślę, że gmina Skwierzyna nie ma już czasu na naukę. Urzędnicy tutaj muszą być na tyle przygotowani i kompetentni, żeby nie odsyłać ludzi z kwitkiem. Wierzcie mi Państwo, jest wiele takich osób, które chciałoby tą pomoc uzyskać, ale kompletnie nie wiedzą, do kogo mają się zwrócić. Często sam służę w tym pomocą, nieodpłatnie wożąc tych ludzi do Gorzowa albo do, do Międzyrzecza, żeby właśnie tam w odpowiednich instytucjach mogli ten projekt pociągnąć i są już pierwsze efekty. Takie rzeczy się dzieją. A więc myślę, że informacja, urząd przede wszystkim powinien Państwa informować i urzędnicy również o tym, co się dzieje w Europie, o tym, co się dzieje w całej Polsce. Inwestycja w młodzież była i jest dla mnie priorytetem. To, co już Państwu mówiłem wcześniej, marzę o tym, żeby ci najlepsi, z którymi współpracuję, a którzy dzisiaj często pokonują dla mnie setki kilometrów, żeby zagłosować w najbliższych wyborach samorządowych, żeby oni znaleźli tutaj pracę. I to, myślę, również jest realne. E, oprócz tego wydaje mi się, że burmistrz powinien e, zadbać o tych, którzy, pół minuty jeszcze, którzy stąd nie wyjeżdżają, żeby gmina Skwierzyna stała się przysłowiowym oknem na świat, e, żeby dostali szansę na pracę i na dalszy rozwój. Szanowni mieszkańcy, za kilka dni to Państwo zadecydujecie, co jest dobre dla przyszłości tej gminy. Ja myślę, że zbudujemy miasto, którego nie będziemy się wstydzić ani w kraju, ani za granicą. Dlatego bardzo Państwa proszę o oddanie na mnie głosu. Mogę powiedzieć tylko tyle, że każdy głos oddany przez Państwa dla mnie będzie zaszczytem i zmobilizuje mnie do dalszej, ciężkiej pracy. Od ośmiu lat, myślę, to czynię właśnie dla Skwierzyny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za bardzo demokratyczne przeprowadzenie przez Państwa, ja tylko kierowałem, debaty. Myślę, że była ona ze wszech miar potrzebna i żebyśmy z tego wyciągnęli właściwe wnioski i za pięć dni wybrali właściwych ludzi na właściwe stanowiska. Osobiście powiem, że nie jest to łatwe. Dziękuję bardzo. Formuła została wyczerpana. Zamykamy.
Chciałbym przypomnieć, że tak jak było powiedziane, sala jest wynajęta na dwie godziny i niestety, mimo deklaracji jednego z kandydatów, my w tej chwili nie możemy tego czasu tutaj przeciągnąć, ponieważ sala jest wynajęta komercyjnie, jest opłacona na dwie godziny i w tej chwili wymaga zgody gospodarzy. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję za przybycie, a Kandydatom za bardzo ciekawą debatę.
Dobry bajer nigdy nie zły, ty.
Dziękuję bardzo.
Cicho. Ja tylko się zapytam jedno. Ty, trzeba się pożegnać. Ja, panie Watro, ja tylko się chcę jedno zapytać. Chciałem się zapytać, co pan obiecujesz dla tej watachy, jak obejmiesz pan stołek, tylko ty, bo ja widzę, że oni tak klaskają, jak Boga kocham.
Nic nie obiecuję.
Nic?
To już, to już, to już powiedziałem wcześniej.
To ciekaw jestem, czemu za panem tak stoją.
Obiecują raczej moi przeciwnicy.
Nie. Ja myślę, że to się sprawdzi.
Ja do tej pory nikomu nic nie obiecałem.
Ty... Ale ja... Nie, no.